W tym wideo nauczysz się, jak postępować w przypadku fali upałów. W przypadku uderzenia ciepła. Powiadom służby ratownicze i wykonuj ich wskazówki. Przenieś ofiarę do chłodnego miejsca. W zależności od możliwości rozbierz ją całkowicie lub rozluźnij ubrania. Oblewaj wodą lub ochładzaj kompresem głowę i kark, aby obniżyć temperaturę. Jeśli ofiara jest przytomna, podawaj jej wodę. Jeśli jest nieprzytomna i oddycha normalnie, ustaw ją w pozycji bocznej ustalonej, oczekując na pomoc. Podczas fali upałów zastosuj się do następujących zaleceń. Opuść żaluzje, rolety lub zamknij futryny. Jeśli to możliwe, przewietrz lub wentyluj przynajmniej jeden pokój. Zamknij okna, gdy temperatura na zewnątrz przekracza tą wewnątrz. Stwórz przeciągi, kiedy zewnętrzna temperatura spada. Unikaj wychodzenia podczas najgorętszych pór dnia pomiędzy 11 a 18. Jeśli nie możesz odświeżyć się u siebie, spędzaj przynajmniej 2 godziny dziennie w klimatyzowanym pomieszczeniu, np. publicznych placówkach. Unikaj aktywności fizycznej. Jeśli wychodzisz, weź butelkę wody, zakryj głowę oraz nałóż filtr przeciwsłoneczny. Regularnie bierz chłodne kąpiele lub prysznice. Pij regularnie, przynajmniej 1,5 litra wody dziennie. Nie spożywaj alkoholu, kawy ani napojów słodzonych. Jeśli jesteś otoczony osobami starszymi, noworodkami lub młodymi dziećmi, pozostań szczególnie uważny, ponieważ uderzenie ciepła może się u nich pojawić bardzo szybko.